To co? Ostatnia runda. No niestety do Kyber jeden się nie uda wkroczyć ponownie po tej rundzie, nawet jeżeli wygram, ale spróbujemy po prostu pograć, żeby w następnym sezonie udało się tam wrócić. Przeciwnik Rebel Force Kashyyyk. Nieraz z tą gildią T W wiem, że było grane, ale nie przypominam sobie teraz, czy wygrywaliśmy z nimi, czy nie. dwanaście milionów sześćset tysięcy. No i zerknijmy, co tutaj jest w środku. No może nie Lordzika, tylko Night Sisters zerknę. Great Mothers cztery gwiazdki, więc paczka jakaś kupiona była. Morgan Relic siedem Omikron. Merrin Omikron Relic sześć. Night Trooper, no to już za darmo kto chciał, to mógł już zrobić. O, zobaczmy, jak tam remnanci. O, tak. Mm, Enoch się zbiera, ale całkiem nieźle, sześć gwiazdek. Ja nawet e, piątej chyba nie mam jeszcze na nim. A e, Night Trooper to już wiemy, ale ten Trooper z Peridei też już zebrany. Ło, to całkiem szybko gościowi poszło. Ja mam ledwo tam coś trochę ponad sześć gwiazdek na nim, więc całkiem sprawnie może paczki po prostu po drodze pokupywał. E, ale zerknijmy, co nam powiedzą najpierw boty o tym pojedynku. Już przełączam ekranik. O, nie. Nie ten. Ten. E, jak zwykle zaczniemy sobie od D S R bota. No i na, na reliku piątym e, o dwanaście postaci ma więcej, na siódmym ma o dziewięć więcej, na ósemce ma e, dziewięć mniej, no i cztery mniej na reliku dziewięć, więc tak w sumie wyrównanie to wygląda. E, w obronie tysiąc sześćset trzydzieści obron, taka raczej średnia ilość. Modów sześciokropkowych ma e, nieco ponad setkę więcej, plus dziesięć speeda ma bardzo zbliżoną ilość, plus piętnaście speed ma tylko nieco mniej, no już sporo mniej, plus dwadzieścia, plus dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć mniej. Commander Ahsoka Tano ma dwa speed tylko wolniejszą, Jar Jara trochę wolniejszego, Queenkę za to ma szybszą, bo aż jedenaście speed, jeden Omikron jest. Luten u mojego przeciwnika dwadzieścia, szybszy, bardzo szybki, takiego szybkiego to chyba nawet nie widziałem jeszcze, ładnie, nieźle. E, Omikrony dwa, Relic pięć, Great Mothers ma jakieś tam mody, bo dwieście sześćdziesiąt speed jest. E, Kapitan Enoch nieco wolniejszy. E, Hotbot co nam powie? trzydzieści sześć Omikronów, troszkę tylko więcej niż ja na Grand Arenie. E, no widać, że ta gildia też Territory War gra, bardzo zbliżona też Galactic Power do mojej mody, troszkę ma już, jak wiemy, słabsze, relików podobna ilość, datakronów trochę mniej, ale między sześć a osiem ma ich dość dużo.
G L-ki wszystkie ma szybsze poza Jedi Masterem Kenobim. A jeżeli chodzi o kluczowe postacie, no to tylko Jedi Knight Luka, Commander Ahsoka Tano ma wolniejszą. Omikron na Radusie jest. No i przejdźmy właśnie do obrony, co on tam trzyma. Mamy tak, Jabbę, Gungan, Relic osiem na wszystkich, Saw Gerrera, ale bez Lutena, tylko z Kapitanem Rexem. Mother Talzin, ale co ciekawe z Morgan, nie miał Omikronu na niej Relic pięć, teraz ma Relic siedem i Omikron, ciekawe czy wystawi, ale z tego co patrzyłem, wydawało mi się, że przez to, że Morgan tu jest to raczej słaby e, team, ale w praktyce nieźle się spisuje. Ja próbowałem sobie Morgan grać Galactic Challenge, ale słabo to szło, zwykłymi Night Sisterami mi się lepiej gra niż z Morgan, ale w obronie w Grand Arenie troszkę to inaczej wygląda. No, jeden minus, że przez jej unique wskrzeszać się nie mogą, a tu ma i Mary Dakę. Lord Vader, ale ciekawy team, bo z Tayronem, Malicosem, Leia Organa w takim teamie z trzema sztankami, no i Tank Datacron. I tutaj no S L K R jakiś nie dał sobie rady. Lecąc dalej mamy Rejkę, Darth Malgus, Qui-Gon Jinn, z Edcotem, jego Datacronem, Admirał Trench, Finn i Executor, Malevo i Rados na, w obronie. Z racji tego, jaką ma obronę, zmieniłem swoją nieco, no bo jak widzieliśmy Lord Vader, no to Bo-Katan stąd wyszła, a zamiast nią dałem Leię Organę na tył. Natomiast e, czy jeszcze coś zmieniałem? Tak, na górze zmieniałem. Wyciągnąłem Queen Amidalę, ponieważ ona sobie z tą Leją, którą on ma na te trzy tanki, bardzo dobrze radzi według historii, sto procent. E, więc z ciekawości chcę sobie zagrać i dlatego S L K R trafił e, do obrony, bo nie będzie mi on potrzebny, więc no można powiedzieć mocno wzmocniłem obronę, bo aż cztery G L-ki w sobie. E, no ale zobaczymy, czy uda się go przejść, bo zawsze może być różnie. Jak będzie, za chwilkę się tego przekonamy. Zobaczmy, jak poszło przeciwnikowi, gdyż on już grał tysiąc osiemset trzy banery i tak, pierwsze polo bez problemów. Na drugim polu Leia ustawiona z tyłu dała radę obronić się, ale tylko raz, resztę przeszedł jednak. Na górze bez przygód. No i jeżeli chodzi o statki, to też bez przygód. E, więc dość trudne zadanie, szczególnie że on zmienił niestety swoją obronę, bo mamy tak, Skywalkera, Gungan, Trench i Qui-Gona.
Natomiast dolne pole mamy Leję, S L K R-a, którego się nie spodziewałem, Rejkę i Jabbę. Zacznijmy od Lei. Ja wiem, że na mojej Queen Amidali nie mam omikronów, ale i tak chciałem sobie zaryzykować właśnie zagranie. I sam jestem dość mocno ciekawy, jak pójdzie. Niby sto procent, ale może być tak, że ja będę tym, który zaniży statystyki temu teamowi. dwieście dwanaście procent aż defense, trochę protection, trochę health. Więc taki no mocno defensywny team. Ja zagram support Kronem, bo nim się bardziej czuję w ataku. No ten będzie chyba taki w miarę pięćdziesiąt pięć procent defense. No sam jestem ciekaw, tylko też chyba zmienił, bo jest Drogan i R dwa D dwa tylko na dwa e, tanki. No muszę zespawnić decoy. Offense up. E, ściągnijmy co mamy. Dispel się przyda. Świetnie akurat, że jest Qui-Gon. To zróbmy tak, kosteczki i teraz Padawan. Coś zrobisz? No, mniej niż sądziłem. No i teraz oni mogą pomijać taunty. Ła, Queenkę trzeba leczyć przede wszystkim, bo bez niej to już ten team niewiele zdziała. No i teraz niestety Stormtrooper Hunt będzie dawał ci taunt. Znaczy Termiter. No, Queenka przeżyła. Szczęście jest Dispel, chciałem powiedzieć, ale misnęła sobie akurat. No, co za pech. Misnęła sobie. O, teraz będzie dobry Dispel od Queenki. Offense up. Idziemy dalej w Drogana. Raczej. Mm, może teraz tu. Leczmy echo. O, ult po drugiej stronie słyszę. Fajnie, jakby ten R dwa D dwa padł za moment, ale raczej się to nie wydarzy. O, Padawan na pewno padnę. Albo nie. Tylko echo. Na razie. O, no, posypał się tym. To jest niestety tyle z tej walki. I chyba tyle z tej Grand Areny, trzeba to powiedzieć szczerze. No nic, muszę sobie znaleźć, czym to pokonać, ale... Hmm. Jedi Master musi pójść na S L K R-a. Lord Vader na Jabbę. Mam Jedi Mastera Kenobiego. Okej. To spróbuję nim.
No i więcej w top nie mogę mieć, jak będę miał, no to koniec walki jest dziś, czyli no cóż, Queen Amidalą trzeba grać z Omikronami, nie można grać bez na Leję, bo nic z tego nie wyjdzie. Kogo tu jeszcze chyba tak? I ten Datacron na przykład. No i zobaczymy. Jeszcze jedna wtopa, koniec Grand Areny i dzisiaj będzie szybko, ale no w moim głosie ostatnio możecie poczuć, że dość mam trochę tych Grand Aren. Te fioletowe datakrony trochę, trochę jakoś biorą, odbierają mi chęć grania tych Grand Aren, tak szczerze. Ale na szczęście się skończą. Może następne Grand Areny będzie mi się grało troszkę lepiej. No, dobra. Ale to i tak chciałem zaryzykować sobie tą Queen Amidalą. Wiem, że mam Jedi Mastera Kenobiego, który akurat dzisiaj roboty żadnej nie ma, ale to takie bardziej testowa Grand Arena niż tutaj e, ją wygram. No miałem oczywiście e, chęć, żeby tutaj wygrać, ale chyba troszkę się ona oddala. Ale nie ma co, jeszcze trzeba spróbować. Nie wiem, czy nie powinienem atakować R dwa D dwa. Się skupiłem mocno na tej Lei Organie, a ten skill to nie był dobry wybór. Niezbyt wiele się dzieje. Bardzo powoli tą Lei Organę. Chociaż szósty poziom, żeby się odpalił, to wtedy bym zmienił może na R dwa D dwa. Hmm, to już blisko ultimate'u. A, Daze akurat mam. No cóż. Rusz się Cat, bo ta zaraz <laughs> będzie mieć ultimate. Jak stracisz protection, to nie będzie dobrze. No dobra, ruszyła się. Nie ma sensu trójki nigdzie w tej chwili używać. Wow. No nieźle się rozeszło wszystko. Cat niestety wyłączone ma protection. No może tak. Żeby chociaż nie wyłączyli protection na Socetano. Dobra, ładować ultimate. Dwie i pół minuty, mało czasu.
Stoi twardo ta Leia Organa. Do następnego ultimate'a jest niedaleko. I z nim pewnie Commandera Ahsoka Tano mi zdejmie. Bo protection nie ma. No teraz ma bonusowe. Ale ciężko się klepie w tą Leję. Ech. Tylko półtorej minuty mi zostaje. A do końca, żeby tą Leję pokonać, nie widzę szybko. Dajmy sobie bonus protection. To zaraz strzeli mnie ultimatem. O, akurat Commandera Ahsoka Tano przytrzymam przy życiu. O, ukrył Leję Artuś. O, ale go zdjęła. No tak, bo się nastakował trochę. Odkryjcie mi Leję. Dobra, puszczam auto, bo mam tylko minutę. No i cóż, jak przegram tą, tę walkę, to koniec Grand Areny. Dobrze byłoby wygrać, ale za mało czasu. Hm. Aha, specjalnie ustawiłem S L K R-a w obronie po to, że może tą Queenką zagram, a jak nie, to mm, coś innego może wymyślę. No, Ahsoka Tano ledwo stoi. dwadzieścia sekund. O, ta się wyleczyła cała. Unikiem swoim. No to źle rozegrałem tę walkę. Koniec Grand Areny niestety. Bardzo szybki. Ale to zagram e, ciekawsze, powiedzmy, walki. Koniec tego sezonu Grand Areny. Niestety bardzo słabego z mojej strony. No cóż, trzeba było inaczej to rozegrać. Jak najszybciej R dwa D dwa po prostu pokonać i tyle. Attacker, attacker. A, S L K R szybszy od J M L-a. O nie, dobrze. Zróbmy tak, żeby Tant mu wrócił.
Okej. Okay. Tak. Pokonajmy Old Dakę. Potem bym się wziął za środek. Dobra, easy. Jest tu jeszcze jakaś ciekawa walka. Wolei dzisiaj niestety nie przejdę, bo nie mam czym. Rejka. Szkoda, że nie mam zwykłego, o, zwykłego Starkillera, bo bym sobie zagrał. Um, Alfy, tą Mon Mothmą bym tu pewnie nie dał rady przez Barriss. Zostaje tylko takie coś. Bo mi brakuje crew. Czy jest z tych nowych datakronów coś? No właśnie widać, że totalnie nic, co by mi pomogło. Imperial Remnant, Jedi i tak dalej. Hmm, trochę problematyczne, tak pod kątem już następnego sezonu pięć na pięć. Ciężko będzie się z Rey walczyć. Prawda, teraz wcale też nie jest łatwo. Dwa tanki i Barriss. Szok, ale zdispelowany. Spróbujmy nią zaatakować. Okej, na Damage Immunity jest jakiś sukces, więc się pojawił. Książkę Malfrey. Damage Immunity. Malicos jest Barriss. Pięknie. Kamienie tu. Dobra, wyboru brak. To użyję specjalnie po to, żeby tylko Malicos się ruszył. Jest już. Ja nie mam niestety dostępu do Rejki. A mm, Alfrey ma Critical Hit Immunity. O, dobra, to Malikosem mam przynajmniej dostęp. No ale oczywiście od Kenobiego jest damage, e, znaczy Critical Hit Immunity.
Ale chyba powinienem przetrwać jeszcze statek. Na razie po prostu chyba basic zagram. Chociaż mogłem tutaj. Teraz to trochę bez znaczenia. Eee... Akurat się wszyscy z drugiej strony ruszyli. Po Rey Ultimate. Cienko. Tutaj muszę damage immunity zrobić. Nie mogę czekać. Kamienie mogą być w Bena. G K nie ma. Dispel. Nie statek, tylko dispel. O, spoko. Czekam tylko, aż się Rey ruszy i ją pokonam. Cóż, nic nie było trudnego w tej walce. No dobra. No na Jabbę graliśmy już wiele razy. Na Gungan też, na Trencha. Bane'a tutaj ma, ale zaryzykuję sobie z ciekawości zagrać doktorką. I to będzie ostatnia walka już dziś. Hmm. Brakuje I G K osiemdziesiąt osiem. Dobra, co? W sumie z tej walki... A nie, dobra, bez znaczenia. Zastanawiałem się, czy może wyjść z tej walki e, i zagrać so, sobie pięćdziesiąt R T, ale to i tak pięćdziesiąt R T zaraz się dotakron kończy. Będzie co prawda nowy, ale nie wygląda ta walka dobrze. O, Aphra nie wskrzesi droida. No nic, trzeba się brać za Łoto Tambora. Trochę to utrudnione jest zadanie, bo albo stun, albo ability black. A i akurat wskrzesił. Niestety. Uuu, rakietą dostał od Jango zero zero zero, to się nie wskrzesi. No, tyle. Z tej walki. A, rzućmy sobie te droidy z Shortim.
Nie ty. Lobota brakuje i... Te trzy, dobra. A może tak bez datakronu? No tak, Trench dostał turę. O, no tak, brakuje damage'u bez datakronu. Dobra. Mm. Więc jakikolwiek trzeba byłoby pewnie im dać. No nic, zobaczymy jak będzie z pięćdziesiąt R T datakronem, jak już będzie, będą ich datakrony. Dobra, tutaj nic nie było, bo nie, nie było po prostu mocy, żeby jakikolwiek datakron był, który dałby im pewnie physical damage, jak tutaj pięćdziesiąt procent. No z tym może by zdjął, ale wiem, że bez datakronów to działać nie będzie. Cóż, niestety dzisiaj tyle, bardzo smutna <laughs> znowu Grand Arena, no niestety tak czasami bywa, e, bo niestety Lei nie przeszedłem, no nie spodziewałem się, że mm, aż tak kiepsko pójdzie mojej Queen Amidali, ale i tak chciałem to przetestować, już mówiłem na samym początku ataku, a więc wiem, że bez Omikronu Queen Amidala sensu nie ma. Niestety problem jest taki, że... O, wyłączyłem całkowicie grę. Problem jest taki, że e, niestety ża- żadnego datakronu nie mam teraz. O, jesteś, nie widzicie nic, bo się oczywiście ok- nazwa okna zmieniła. O, jest. E, nie, nie, nie mogę jej teraz dać omikronu żadnego, no bo po prostu odkładam na inne postacie, więc no trochę niestety pechowo. Jak widzicie, mam trzy omikrony, a za chwilę Ezra nadchodzi, więc tutaj no, nie, no wolę trzymać na razie na Ezrę niż dać Queen Amidali. Chociaż Queen Amidala jakiś tam datakron teraz będzie mieć, ale myślę bardziej jak najdalej w przyszłość, a nie tu i teraz. Dlatego tak te omikrony nie wydaje bardzo na lewo i prawo. No myślałem, że trochę więcej Luten zrobi w obronie, dając jego omikrony. Niestety trochę kupa wyszła z niego, bo na, jak na razie ani raz się nie obronił, więc trochę jestem rozczarowany tymi jego omikronami, ale cóż, jest jak jest. Tyle teraz, no kolejna słaba Grand Arena, Jed-, tylko udało się wygrać jedną, ale niestety trafiłem trochę już na ścianę i bardzo, e, bardzo wysoko, no bo w sezonie poprzednim, jeszcze wcześniejszym bardzo dużo Grand Aren wygrałem i no byłem trochę wysoko, jeżeli chodzi o ranking, no teraz trochę pospadam.
Będzie pewnie w trzy na trzy lepiej walczyć, no i może z nowymi datacronami, jak nie będzie już tych fioletowych, będzie mi trochę lżej się grało. No dzisiaj trochę na swoje życzenie przegrałem, bo nie wziąłem S L K R-a do ataku. Chciałem sprawdzić Queen Amidale, nie wyszło. Nauczka na przyszłość. Tyle teraz, no i takim jeszcze tylko postscriptum na koniec. No będę chciał oczywiście wrócić do e, serii jak ta postać działa. E, kolejną tutaj wrzucić. Jeszcze tylko się zastanawiam, co dokładnie, ale mam tam listę, e, co by zrobić i zobaczymy. Możliwe, że Night Sisters Mary, bo chyba Morgan, Morgan i Great Mothers chyba z nimi nie będą. Nad tym się jeszcze może zastanowię, ale na pewno jest to o czym myśleć, co wrzucić wam do kolejnego filmiku. Tyle teraz. Mam nadzieję, że choć troszkę nauki z tego wyciągniecie, że Queen Amidala bez Omikronów jest słaba. <laughs> Trzeba jej dać szczególnie ten, który daje mastery, czyli dokładnie ten, który daje aż czterdzieści procent mastery. Nie można zignorować tego Omikronu. Ja go kiedyś dam, ale kiedy to jeszcze się okaże dokładnie, bo bez niego jest słabo, słabo. Tyle teraz, no i to co? Do zobaczenia w kolejnych filmach ze Star Wars Galaxy of Heroes.